Oddawali życie, broniąc wolności i niepodległości umiłowanej ojczyzny, którzy po zakończeniu II wojny światowej, wierni złożonej przysiędze, nie godząc się na okupację sowiecką, wpisali się w grono niezłomnych bohaterów. Matko Pokoju, weź w opiekę naród polski, zwłaszcza jej młode pokolenia, aby pamiętały, że pokój najpierw rodzi się w sercu każdego człowieka zgodnie z Bożym porządkiem zapisanym w dekalogu i prawie naturalnym.
Wzywam walecznych obrońców Rzeczpospolitej w 1939 roku, którzy stawili opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Wołam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich, żołnierzy Służby Zwycięstwu Polski, Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych, którzy nie ulegli się pod jarzmem okupantów. Stańcie do apelu!
Ponieważ to obuła augustowska również dotyczy żołnierzy wyklętych, czyli żołnierzy Armii Krajowej, którzy po wkroczeniu na ten teren wojsk sowieckich i Polaków kolaborujących z Sowietami, czyli komunistów, nie zaprzestali swojej walki, tylko walczyli, będąc wiernymi legalnemu rządowi. To znaczy znaczna część żołnierzy wyklętych skończyła tragicznie, znaczy śmiercią albo długoletnim więzieniem. Tutaj trzeba podkreślić również to, że oni byli prześladowani także w momencie, kiedy chcieli złożyć broń. To nie jest tak do końca, że jakby mogli zacząć normalne życie. To, że ktoś był w czasie II wojny światowej żołnierzem Armii Krajowej, oznaczało, że był napiętnowany w całym okresie PRL-u. I bardzo często bywało tak, że oni chcieli nawet sobie ułożyć jakoś życie nawet poza Suwalszczyzną, ale byli nadal ścigani, nadal prześladowani i ostatecznie podejmowali walkę, żeby nie zginąć po prostu w upodleniu.
Przedstawiciel Sejmiku.